Zawodniczki naszej hokejowej reprezentacji zostały odznaczone złotymi medalami Krzyża Kawalerskiego Orderu Odrodzenia Polski. Wyróżnienia zostały przyznane w dowód uznania za zdobycie przez nasze panie halowych mistrzostw świata w hokeju na trawie. Uroczystość na ich cześć zorganizowano w Starym Ratuszu w Gnieźnie na inaugurację turnieju drugiej dywizji, który od niedzieli jest rozgrywany w naszym mieście.
To jest przede wszystkim olbrzymi zaszczyt, że jako przedstawiciel pana prezydenta, osoba wyznaczona do wręczenia tych odznaczeń, jako były hokeista, były zawodnik, mogłem dzisiaj wręczyć odznaczenia reprezentacji, która zdobyła Mistrzostwo Świata, bo w całym kobiecym sporcie jest tylko jedna taka drużyna. To jest pierwszy raz, kiedy w kobiecym sporcie drużyna polska zdobywa Mistrzostwo Świata. Uczyniły to polskie hokeistki na trawie w odmianie halowej hokeja w tym roku. Oprócz siatkówki tak naprawdę to jest druga w ogóle w całej historii drużyna, która sięga po najwyższy tytuł w rywalizacji światowej. Ja mogę tylko powiedzieć, że jestem dumny przede wszystkim no, jako członek rodziny hokejowej, jako były hokeista, że, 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 że dożyłem tego, że miałem możliwość dzisiaj osobiście pogratulować mistrzyniom, które oczywiście, których mecze śledziłem jako zwykły skromny kibic, a, a to, że pan prezydent odznaczył, to jest rzecz bardzo ważna, ponieważ tym pokazuje, jak, jak jest naprawdę, jak, jak, jak olbrzymi, olbrzymi to sukces, jak to jest ważne dla naszego państwa, naszego narodu, naszego rozwoju sportu. Bardzo się jeszcze raz cieszę z tego, że mogłem tutaj być i że, że dziewczyny dostały to, te bardzo wysokie odznaczenia państwowe.
Wśród wyróżnionych złotych medalistek jest pochodząca z Gniezna bramkarka Marta Kucharska.
No na pewno jest to największy sukces w naszej dyscyplinie i też tak jak było mówione, jest to pierwszy żeński medal a, złoty na Mistrzostwach Świata. Są to na pewno niezwykle miłe oznaczenia i niezwykle fajne wyróżnienie i no, bardzo się z tego powodu cieszymy. Mistrzostwa Świata miały miejsce w Chorwacji, a w lutym, a w finale udało nam się pokonać Austriaczki. Amelia Catella zdobyła jedyną bramkę na początku meczu i ten wynik udało się dotrzymać do końca spotkania i udało się zdobyć Mistrzostwo Świata.
Gnieźnianka obroniła bardzo ważny w tym meczu rzut karny w końcówce spotkania, a potem cały zespół już tylko bronił zdobytej przewagi nad rywalkami.
Była piękna obrona, ale mogę powiedzieć, że bardzo pomogła mi nasza obrona i defensywa naszego zespołu, bo o wiele łatwiej się broni, jak się ma super koleżanki dookoła, które potrafią uratować z opresji z niejednej sytuacji. Jest dużo doświadczonych zawodniczek i starszych i też bardzo dużo młodych, młodej krwi, która wchodzi i trzeba się dotrzeć oczywiście, a, ale wydaje mi się, że to jest to mieszanka idealna, trochę doświadczenia i trochę takiego młodzieńczego polotu.
Z pozycji Gniezna na hokejowej mapie Polski cieszy się prezydent Michał Powałowski.
Dzisiaj Gniezno jako organizator, czy współorganizator również wspólnie ze Związkiem, z Polskim Związkiem Hokeja na Trawie, Ministerstwem Sportu jest tutaj w Gnieźnie, gościmy drużyny drugiej dywizji Mistrzostw Europy. To jest turniej, który też daje po pierwsze kwalifikacje do turnieju Do dalszych kwalifikacji olimpijskich, a więc to jest niezwykle istotny turniej. Wiążemy też z nim jako kibice oczywiście wielkie nadzieje, że nasza reprezentacja znajdzie się wśród dwóch, a być może trzech, to zależy od rankingu też dalszego drużyn, które będą awansować właśnie do turnieju olimpijskiego, do eliminacji do turnieju olimpijskiego. Natomiast też tutaj zwycięzca awansuje też do dywizji pierwszej, a więc jest się o co bić. Mamy tutaj reprezentację Polski, która jest mistrzyniami świata, a więc drużyna, która no tutaj w hali oczywiście, ale dzisiaj ten hokej na boisku i halowy, no to podobne, podobne zasady, więc, więc myślę, że tutaj też ogromne szanse, aby zwycięsko z tego turnieju wyjść, przynajmniej z tymi dwoma awansami. No i Gniezno oczywiście jako kolebka polskiego hokeja co jakiś czas wspólnie właśnie z dobrą współpracą ze Związkiem Hokejowym tę imprezę organizujemy. I przy tej okazji, że większość tych zawodniczek, które zdobyły Mistrzostwo Świata w hali niedawno, jest właśnie na tym turnieju gnieźnieńskim, to Gniezno zostało też tutaj wyznaczone jako miejsce wręczenia przez pana ambasadora w imieniu prezydenta Andrzeja Dudy medali, medali tutaj odznaczeń państwowych, które zostały właśnie przez prezydenta nadane reprezentantkom Polski za zdobycie Mistrzostwa Świata i dzięki temu też dzisiaj w sali kryształowej ta dostojna uroczystość się odbyła i jesteśmy za to też ogromnie wdzięczni, że mogłem tutaj też uczestniczyć w tej uroczystości i pogratulować dziewczynom tego sukcesu. Oczywiście wśród nich, tak jak tutaj wspomniane było, jest Marta Kucharska, która jest gnieźnianką. Oczywiście wiadomo, że te losy sportowe, kariera potoczyły się w ten sposób, że już w Gnieźnie nie gra i gra na zachodzie, w Bundeslidze. No ale mamy tą radość, że gdzieś tutaj właśnie te pierwsze kroki i wychowanie hokejowe właśnie w Gnieźnie się odbyło, więc to też dla nas dodatkowa satysfakcja, że w tej drużynie właśnie gnieźnianka jest.
Polki w turnieju zagrają z Włoszkami, Austriaczkami i Chorwatkami.